Witajcie moje kochane wagi, Słońce, Ascendent i Księżyc na czytaniu duszy na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Dla Was, moje drogie wagi, czytanie duszy jest inne niż czytanie miesięczne czy czytania tygodniowe. Zapraszam Was do czytań prywatnych, jeżeli chodzi o czytania duszy. Możecie zamówić spotkanie nagrane na filmie. Czytania duszy są spotkaniami nagranymi, więc zwłaszcza polecam Wam. Macie piękne karty na luty, ale troszkę opowiem Wam o Was. Jakie są misje Waszej duszy, jakie są zadania Waszej duszy. I już widzę kartę uzdrowiciela, uzdrawiania. Możecie być uzdrowicielami, możecie samoistnie mieć takie zdolności szybszej regeneracji ciała niż inni ludzie. Czy mieliście takie przypadki, gdzie byliście po jakichś być może operacjach, jakichś zabiegach i bardzo szybko dochodzicie do siebie, bardzo szybko wasze ciało się regeneruje? To jest wspaniałe. Być może byliście w przeszłych życiach uzdrowicielami i też tak bym to dla was widziała, bo z kolejnych kart mistrzów duchowych macie uzdrawianie energią, Merlin, więc magia, jesteście osobami roztaczającymi taką uzdrawiającą energię. Ludzie lubią z wami spędzać czas, jesteście stabilne, jesteście takie wyważone, nie jesteście osobami konfliktowymi. Przeważnie, ale to też co dla was, każdy ma gdzie indziej planety. Ja w wadze akurat nie mam żadnych planet, więc gdzie wy macie planety i jakimi jesteście numerami? Ja jestem numerologiczną siódemką, a wy, moi drodzy? Przejdziemy dalej. Możecie mieć przekazy w snach bardzo często, bo jest tu pokazana karta bębna, śnienie i podróżowanie, więc pracujecie w snach. Możecie mieć świadome sny, kochane wagusie, więc też jestem ogromnie ciekawa, czy u Was to jest i gdzieś w Was jest taka cząstka mistycyzmu. Popatrzcie, tu jest kobieta, tu jest starożytny Egipt, więc być może to było któreś z Waszych wcieleń. Czy czujecie takie coś? Mamy tu kobietę wiedzącą więcej, arcykapłankę, posiadającą sekretną wiedzę. Mamy kota, więc czy lubicie zwierzęta, otaczacie się zwierzętami? Też bym to widziała właśnie dla Was, moi drodzy. Jesteście osobami, które potrafią rozmawiać nieraz jako dzieci, jak stare dusze, więc być może w dzieciństwie już byliście takimi osobami, które nawet z dorosłymi, dorosłym potrafiły doradzić, potrafiły podpowiedzieć, albo takie mądre przekazy mieliście, nie jak na swój wiek. Też widzę dla Was, kochane wagusie, że macie taką wewnętrzną mądrość. Czasami sami dla siebie nie potraficie tego znaleźć, ale dla innych jesteście bardzo dobrymi doradcami. Takiego dobrego doradcę widziałabym też dla wag w miesiącu lutym. Dobry doradca, starszy mężczyzna, ale że są to karty archaniołów i przodków, może to być druga osoba, bliska wasza po tamtej stronie, więc macie opiekę, macie protekcję. Ta osoba po drugiej stronie was chroni, nie pozwoli wam zrobić nic złego. Wspaniale!
Kolejna karta jest to karta jelenia. Ufaj i odnoś sukcesy. Być może Wy macie problem z tym, żeby pokazać swoje talenty, żeby pokazać swoje dary. Boicie się, jak Was odbiorą, jak zostaniecie odebrani. Aczkolwiek ja bym powiedziała, kochani, na luty wytropcie swoje lęki i przepracujcie je. To będzie dla Was bardzo ważne. Na tej karcie przekaz brzmi: ufaj i odnoś sukcesy. Więc zaufanie instynktom. I jeleń jest bardzo płochy, moi kochani, więc możecie też być tacy płosi. Możecie być niepewni siebie, ale głowa do góry. Wierzcie w swoją wartość, ufajcie swoim podszeptom, przekazom, intuicji i idźcie do przodu. Odnoście sukcesy. Przedstawię Wam za chwilkę, jakie lekcje macie do odrobienia, ale tu jest pokazany kruk. Czy coś Wam to mówi? Jesień. E, uwolnijcie to, co stare i odpocznijcie. Co się działo jesienią w życiu wag? Może mieliście jakieś przełomowe momenty, albo może być dla Was to, że zawsze jesienią. Na przykład jest zmiana pracy, koniec związków, jakiej, jakiejś relacji. Jesień to jest czas, żeby uwalniać to, co już nie służy dla wag i odpoczywać. Z nowymi energiami, z takimi energiami, gdzie Wy mierzycie wyżej. Będziecie mieli w lutym jakąś szansę. Może to być kariera, bo ja zwłaszcza widzę karierę, że jeżeli wagi postanowią mierzyć wyżej, możecie się gdzieś zgłosić, możecie wykorzystać jakoś swój talent, żeby Was dostrzegli. Astronomia. Czy ktoś się interesuje astronomią, astrologią? To też jest misja Waszej duszy, więc wielu z Was może mieć, kochane wagunie, takie predyspozycje. Pięknie. Czy ktoś z Was ma kobietę Marię? Marię. Mamy tutaj cuda. trzydzieści trzy. Matka Maryja. Możecie być osobami, które czasami w życiu cudem czegoś uniknęły, po prostu. Możecie mieć też bliską kobietę po drugiej stronie o imieniu Maria. Moje drogie wagi, ja mam babcię moją Marię właśnie po drugiej stronie, moją duszę, która się mną opiekuje, właśnie nasi bliscy po drugiej stronie. To jest nasza armia przodków, która chce nam pomóc, więc pomódlcie się, zapalcie świecę, nawet w domu i połączcie się i poproście o to, czego, kochane wagi, potrzebujecie. O spokój, o otulenie, o opiekę, o protekcję. Ja zawsze każdy dzień zaczynam modlitwą: Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Znacie tą modlitwę? Właśnie moja babcia Maria mnie jej nauczyła.
W tych kartach mistrzów duchowych Maryja mówi: zaopiekujcie się sobą. Potrzebujecie więcej opieki nad samym sobą. Być może dajecie innym zbyt wiele, nie zostaje dla Was. Nie czerpiecie radości z życia, macie taki trudny czas, moje drogie wagi, teraz. Możecie tkwić w takich stanach przejściowych. Właśnie do tego momentu, do końcówki stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Złapę tylko łyczek kawki, moje kochane. Stan przejściowy, więc tkwicie w stanach przejściowych. Jesteście jedną nogą w jednym związku, w drugim. Jesteście jedną nogą w przeszłości, jedną w teraźniejszości, ale jeszcze myślami nawet nie jesteście tak naprawdę w przyszłości, tylko tkwicie przeszłość, teraźniejszość. Jesteście na takiej kaspie, na granicy. No cóż, brak doświadczenia. Również możecie mieć zdolności do wchodzenia w jakieś branże totalnie bez doświadczenia. I, i to jest dla Was jak najbardziej, czyli Wy chcecie się uczyć, jesteście chętni, żeby się uczyć, ale też ktoś Was dostrzega i ktoś pokaże Wam, jak bez doświadczenia możecie pokazać swoje dary i talenty. Macie również współczucie. Was blokuje też jakieś współczucie, często może. Współczujecie komuś, rozdajecie siebie, kochane wagunie, i czasami nie starcza dla Was. Czy tak może być u Was? Ja to zwłaszcza dla Was czuję. Wy takie współczujące, wy takie empatyczne, ale kochani, nie zawsze jest tak, jakbyśmy myśleli. Ja bym powiedziała, że w miesiącu lutym prawda ujrzy światło dzienne, jeżeli chodzi o wagi. Wiele sytuacji będzie Wam się klarować. Prywatnych, zawodowych, związkowych, dotyczących partnerów, partnerek. Więc prawda zaboli, ale prawda wyzwoli. Zawsze to też powtarzam. Wagi powinny też spojrzeć oczyma innych na coś. Coś nie jest tak, kochani, jak wy myślicie. Ale też możecie nie móc się wczuć w sytuację właśnie drugiej osoby, być może drugiej połówki. Nie, nie rozumiecie po prostu tego, w jaki sposób ta osoba może postępować. Popatrzcie oczyma innych. To jest rada od mistrzów duchowych dla Was na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Potraficie wiele, potraficie bardzo wiele. Możecie nie wykorzystywać swoich talentów, bo możecie właśnie być tacy za bardzo daję od siebie. Kochani, ruszajcie. Archanioł Michał mówi, potrafisz to zrobić. I będziecie mieli podstawiane synchroniczne sytuacje, synchronicznie ludzi. Wszystko będzie się działo w jakimś celu. Możecie mieć w pracy jakąś osobę, która was pcha, która wam podpowiada. Może wasz partner gdzieś mieć taki pomysł, gdzie w życiu byście na to nie wpadli i w miesiącu lutym synchronicznie macie coś podstawiane. Możecie przez przypadek, jesteście na jakimś spotkaniu, na przykład z firmy, z pracy, z koleżanką. Coś takiego usłyszycie, gdzie będziecie wiedziały, będzie, dostaniecie rozwiązanie, którego być może szukacie już dawno. Wy postrzegacie sytuację prawidłowo, więc wy macie instynkt, przekazy w snach być może, jakieś takie słowa, które wam gdzieś przemykają. Macie, ma, ma, macie czasami takie sytuacje, że wypowiadacie jakieś słowa, a one się potem dzieją. Czy tak może być, kochane wagunie, w waszym przypadku? Do kogo mówię? I absolutne tak z dwóch talii kart. Więc tutaj mamy kartę Mistrzów Duchowych. To była, to była moja pierwsza karta, jaką wyciągnęłam dla siebie, gdy je kupiłam. Więc może też karty dla Was. Czy mają moje drogie wagi jakieś karty na przykład? Czy jakieś książki duchowe? Czy Wy już rozwijacie się duchowo? Bo jeżeli chodzi o tematy duchowe, wchodźcie w to, kochani. Wchodźcie, wasza dusza Was woła, pogłębiajcie swoją wiedzę. Kroniki Akaszy dla niektórych słyszę. Czy Wy słyszeliście, w jaki sposób łączymy się z kronikami Akaszy? Ja dopiero teraz zaczynam kurs, jeżeli chodzi o kroniki Akaszy, ale też wyjdę do Was z tym. Zwłaszcza właśnie dla wag. Twoja intuicja ma rację. Podejmijcie działania. I uwolnijcie się. Powinniście uwolnić. Być może przeszłość, być może teraźniejszość. Pewne sytuacje, gdzie wy wiecie, że wam nie służą, moje drogie wagi. Podejmijcie ryzyko i doświadczenia jako drogę do nauki i wzrostu. Uczcie się na błędach, ale nie brnijcie w to dalej. Powiedzcie nie, jeżeli coś wam nie służy, zwłaszcza jeżeli wy to czujecie od dawna, moje drogie wagi. Znowu kolejna karta mówi, wagi powinny wyznaczać sobie wyższe cele. Wy macie moc. Tylko często nie wierzycie w siebie. Przesłanie tej karty brzmi: podwyższajcie swoje standardy, oczekujcie więcej i nie spoczywajcie na laurach. A wagunie, kochane wagusie, czekają, kontemplują, zastanawiają się. Dla jednych z Was to bardzo dobrze, ale dla innych uwolnijcie to uczucie czekania na coś. Dajcie sobie co najlepsze, nie czekajcie, aż ktoś Wam to da, aż ktoś Wam powie coś, aż ktoś Was doceni. Dajcie sobie to. Miłość własna, drogie wagi. Zaraz zobaczymy, jakie lekcje macie do przerobienia i może Wam się rozjaśni, co w lutym przyjdzie, na co Wy czekacie. Powinniście to uwolnić, uwierzyć, że tak, dwa razy tak, to się stanie. Jaką sytuację mieliście teraz w myśli? Zastanówcie się. Zresztą wyciągnę dla Was jeszcze anielską odpowiedź. Tak lub nie, lub co nam anioły powiedzą. Zastanówcie się, drogie wagi, zadajcie sobie pytanie do Waszej duszy, co chcielibyście teraz wiedzieć. Będziecie mogli wyciągnąć jedną z dwóch kart.
Ochrona energetyczna. Macie gdzieś w miesiącu lutym nieprzychylną energetycznie Wam osobę lub osoby. I znowu, może być to ktoś z pracy, może być to ktoś z bliskiego otoczenia, ktoś zdecydowanie przy domu, ktoś, kto wchodzi do Waszego domu. Generalnie nasz dom to powinna być nasza świątynia, moi drodzy. W domu powinien być zawsze ogień, to co ja podkreślam. U mnie zawsze ogień oddzielny do świec, czy dla świe-, dla kart, czy do kart. Powinien być kryształ, powinien być kamień. Ja mam bardzo dużo takich też kamieni, z którymi pracuję, ale mam też kryształy tylko dla domu, na przykład tylko dla wahadeł, oczyszczam je w geodach, czyli też się energetyzują, moi drodzy. Pokazałabym Wam ametyst, ale miałam silnie stresującą sytuację wczoraj. No właśnie, rodzina, czasami, czasami może rodzina czy osoby z Waszego domu rodzinnego wbijać Wam noże w serce. Drogie Wagusie, co dla Was? I, i to jest misja też Waszej duszy, przeżyć to, przerobić i znaleźć złoty środek, znaleźć klucz do tych relacji. Ale pamiętajcie, zawsze wysyłamy energię tylko miłości. Jeżeli ktoś mówi o Was źle, mówi Wam źle, krytykuje Was, prowokuje, miłość, spokój, harmonia. Ja też właśnie mając takie sytuacje, od razu mówię, kasuję negatywne myśli, jak przychodzą, wyobrażam sobie białą, czystą tablicę i zmazuję to wszystko. I mówię miłość, spokój, harmonia. Miłość, spokój, harmonia. Miłość, spokój, harmonia. Trzy razy. Słowa mają moc. Czasami w złości nie ma litości i zaakceptujcie całkowicie sytuację, w jakiej się znajdujecie i zacznijcie od początku. Nowy początek. Więc te sny. Ja dzisiaj miałam sen. Śnił mi się koń, biały koń. Zresztą ja prowadziłam dziennik snów i prowadzę. Teraz mówię, dlaczego prowadziłam. Ponieważ tych snów miałam kiedyś po kilka jednej nocy. To były pliki całe. A teraz dostaję tylko sny ostrzegawcze, bo widzę w kartach, widzę więcej. I tak jak kiedyś śnił mi się biały koń, który był taki, taki przepracowany, taki niedojedzony, taki wygłodzony, taki zajechany, bym powiedziała. Tak wczoraj miałam medytację uzdrawiającą, właśnie relację i przyśnił mi się biały koń, który był tak wspaniały. Ja czekałam w recepcji, bukowałam jakiś wyjazd na dwie osoby i zmieniałam rezerwację. Powiedziałam, że jedna osoba się znajdzie właśnie tutaj w tym hotelu. I nagle pojawia się koń. Podchodzi do mnie i zaczyna dotykać mojej twarzy i się przytulać. Ja nie wiedziałam, że jeżdżę konno, zresztą w życiu prywatnym nie jeżdżę.
Wsiadłam na niego, potrafiłam wspaniale jeździć. Ten koń się do mnie przytulał w trakcie jazdy. Stanęliśmy. Był przy mojej twarzy, był przy moim sercu. Ja poczułam, że ta medytacja uzdrawiająca ma sens. To się spełniło, to się oczyściło. Kolor biały to niewinność, więc co Wam się śni białego? Jest to niewinność, jest to szczerość, szczera intencja. Więc zacznijcie od początku. I czy Wy macie sny? I jeżeli tak, to czy się sprawdzają? Właśnie to tak. Lekcje do przerobienia dla kochanych wag. Uwolnienie i regeneracja ciała, umysłu i duszy. Wasza dusza Was wzywa, moi kochani. Wagusie są nadzwyczajne, jesteście nadzwyczajni, macie nadzwyczajne talenty, energię. Jesteście takimi ludźmi, których ludzie lubią, lubią Was mieć w swoim otoczeniu. Ale często możecie mieć znaki, że macie złe oko, że ktoś Wam zazdrości, że ktoś właśnie tej Waszej dobrej energii wagom zazdrości. To, co się dzieje tu i teraz, ma sens, bo wszystko się dzieje synchronicznie, więc przejdziemy sobie do kart anielskich. Zadajcie pytanie kartom. Moje drogie wagi, wyciągniemy jedną z dwóch kart. I będzie to Wasza odpowiedź. Karta numer jeden dla wagi. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie czytanie i wróćcie z gotowym pytaniem. Wagusie myślą, myślą, niektórzy są zestresowani, może nawet tym pytaniem. Dobrze, pytanie jeden. I pytanie dwa i odpowiedź dwa dla wag. To bym do tego wzięła, ale powiem to dla niektórych. Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, waszą odpowiedź dostaniecie w ciągu kilku tygodni. Więc czekajcie, moi drodzy. Jeżeli wybraliście numer dwa, ale się zastanawialiście, to jeszcze jedna odpowiedź będzie dla Was. A jeżeli pewnie wybraliście kartę numer dwa, musicie się zdać na swoją intuicję lub czytania prywatne. Zapraszam, spotkanie pół godziny możliwe, sześćdziesiąt minut. Czytanie nagrane na filmie, właśnie czytanie duszy, co jest piękne, jest w cenie czytania godzinnego, więc tym bardziej zapraszam. A jeżeli się wahaliście, posłuchajcie swojej intuicji, ale przyjdą szczęśliwe zmiany. Ściskam Was, kochane wagunie, buziaki dobrej energii, spokoju, pokoju i wszystkiego cudownego dla Was na luty.